Cześć! Z tego filmiku dowiesz się, jak założyć i skonfigurować kontrolę rodzicielską oraz informacje o najczęściej popełnianych błędach doprowadzających do permanentnej awarii sprzętu. Kliknij tutaj, zjedź na lewym pasku troszeczkę niżej, kliknij dwójkę. Jeśli rozumiesz język angielski, możesz zobaczyć w trójce filmik. Teraz są dwie opcje do wyboru. Możesz założyć kontrolę rodzicielską i obsługiwać ją na swoim smartfonie lub ustawić ją z poziomu switcha. W opisie odcinka lub przypiętym komentarzu jest spis treści, więc jeżeli interesuje Cię konfiguracja na smartfon, to kliknij tam i Cię przeniesie do odpowiedniego momentu. Jeśli chcesz to ustawić z poziomu switcha, klikasz w trójkę. Pojawia się informacja, że tylko z poziomu komórki można ustawić sobie funkcje takie jak dzienny limit grania, budzik informujący, że czas już iść spać, możliwość sprawdzenia w co i ile grało Twoje dziecko. Jeśli założysz tą kontrolę rodzicielską, nadal będziesz mieć możliwość założenia aplikacji. Mamy kilka poziomów ograniczeń. W jedynce nie ma żadnych ograniczeń, 2 nastolatek, 3 dziecko, 4 małe dziecko. Piątka daje nam możliwość dostosowania opcji do naszych preferencji. Małe dziecko to plus 8, może grać gry, które są oznaczone plus 8 i w tej opcji nie może publikować filmików i zdjęć, komunikować się z innymi graczami, używać trybu VR i 3D. Ograniczenie typ dziecko. Może grać w gry, które mają plus 13. Nie może robić to co małe dziecko, ale może używać VR i 3D. Ograniczenie typ nastolatek. Może grać w gry plus 17 i nie ma żadnych ograniczeń. Oraz piątka. Tutaj możemy wybrać gry, które będą dostosowane do jego wieku, czyli na przykład mogą być specyficzne plus 10. Mamy rozpiętość od plus 3 do plus 18. Na terenie różnych krajów obowiązuje różna kwalifikacja gier. U nas w Polsce stosowane jest PEGI, więc najlepiej ustawić sobie PEGI Europa. I właśnie według tej kwalifikacji gry mogą otrzymać następujące ograniczenia. Jeśli chciałbyś więcej się dowiedzieć na temat PEGI, to w opisie odcinka lub przypiętym komentarzu będzie oficjalny link. I teraz już tak pokrótce. Jeżeli jest na niebiesko, ograniczasz, jeżeli na zielono, nie ograniczasz. Na czerwono publikowanie filmików i zdjęć. Tutaj możesz ograniczyć możliwość komunikowania się z innymi. Tutaj możesz ograniczyć VR i 3D. Jak już skończyłeś ustawiać, to kliknij tam ustaw PIN i zapamiętaj go sobie. Informują Cię też, że ten PIN będzie potrzebny przy resetowaniu do ustawień fabrycznych, czy też ustawień związanych z internetem. W trosce i o bezpieczeństwo słuch dzieci została zmniejszona maksymalna głośność. Jeśli w menu głównym jest coś takiego, to znaczy, że udało Ci się to ustawić. Jeśli potrzebujesz wyłączyć na chwilę tę opcję, to kliknij tutaj i wpisz PIN. Pojawi się coś takiego i tymczasowo zostanie on wyłączony. Wystarczy jednak uśpić konsolę, czyli sleep mode, i po wznowieniu znowu będzie kontrola rodzicielska. Jeśli dziecko będzie chciało coś zrobić, co ograniczyliśmy, wyskoczy mu komunikat i mu na to nie pozwoli. Chyba że odblokuje tryb rodzicielski. Jeśli potrzebuje zmienić PIN lub ustawienia, wejdź tutaj. Jedynka zmiana PIN-u, dwójka ustawień, trójka zrobienie aplikacji na telefonie. Kliknij trójkę i będę omawiać. Kliknij dwójkę, ściągnij tą aplikację na swój smartfon i kliknij, potem kliknij tu. Teraz przejdź na swój smartfon i uruchom aplikację. W dwójce widzisz, jakie dane są przesyłane i możesz je odmówić. Jak chcesz, możesz od razu przejść do jedynki. Klikasz tu. W jedynce logujesz się na swoje konto. Jeśli go nie masz, to tworzysz w dwójce. Ja miałam, więc klikam tu. Na aplikacji pojawi się kod, wpisz go do Nintendo. Na komórce pojawi się taki komunikat, na Nintendo pojawi się coś takiego, kliknij. Teraz cię informuję, żebyś skonfigurował na komórce, więc popatrz na nią. Za chwilę wszystko ustawimy, więc kliknij tu.
I potem kliknij tu. Zacznijmy od ustawień. U góry po prawej kliknij w jedynkę. W jedynce ustawiasz limit grania, w dwójce ustawiasz budzik, który przypomina, że trzeba już iść spać. Możemy na przykład ustawić, że dzieci mogą grać tylko do 20. To są ustawienia na każdy dzień. Jeśli chcesz ustawić, że w poniedziałek nie mogą grać, a w soboty tak, kliknij w trójkę. Oczywiście zaczyna się od poniedziałku, kończy na niedzielę. Wchodzisz w dany dzień i klikasz. U góry po lewej będzie strzałeczka. I pamiętaj, żeby zawsze zatwierdzić, na dole po prawej pomarańczowym kółkiem. Tutaj możesz przeczytać o alarmach. Co warto o nich wiedzieć. Nieważne, czy jest to budzik, czy ograniczenie grania. Dziecko podczas grania w górnym lewym rogu będzie otrzymywać powiadomienia, ile zostało jeszcze mu czasu. Na przykład w tym przypadku zostało mu 4 minuty. Limit dziennego grania zawsze resetuje się o północy. Tę informację można również znaleźć w głównym menu. W tym przypadku zostało mu 1 godzina i 18 minut. Jeśli skończył się określony czas, to w górnym lewym rogu będzie przez dłuższy czas dzwonić dzwoneczek. Tutaj widzimy, że został przekroczony limit aż 31 minut po określonym czasie. Dzwonek ten będzie informować dziecko co kilka minut, by w końcu przestało grać. Informację o tym, że skończył się czas, można znaleźć w głównym panelu i będzie wtedy ona na czerwono. Jednak w tej opcji konsola nie zostanie wyłączona. Jeśli na przykład ustawiłeś limit czasu 30 minut i że dziecko może grać tylko do 17, to ten warunek, który szybciej się spełni, ten się pojawi. Czyli jeżeli dziecko zacznie grać o 16:55, to może grać tylko 5 minut. Ale jeśli to same dziecko zacznie grać o 12, to może tylko grać do 12:30, ponieważ został spełniony jeden z warunków, czyli granie przez 30 minut. Kolejna rzecz. Jeżeli ustawiliśmy limit grania, to w tym limicie mieści się również zarówno granie, jak i spędzanie czasu na konsoli. Jeśli kontrola rodzicielska zostanie tymczasowo wyłączona, to wszystkie restrykcje zostaną zniesione, a limit czasowy grania czy budzik zatrzymany, aż do momentu, kiedy nie zrobimy konsoli sleep mode, czyli w trybie uśpienia. Wtedy znowu pojawi się kontrola rodzicielska. Jeśli ustawiliśmy budzik, że dziecko może grać tylko do 16, to dziecko może najwcześniej grać od 6 rana następnego dnia. Kontrola rodzicielska jest na całe urządzenie. Niestety nie da się ustawić ją na danego użytkownika. Jak już było powiedziane, są to tylko alarmy. Dziecko musi same przestać grać i wyłączyć konsolę. Zanim ustali się alarmy, warto usiąść z dzieckiem i porozmawiać z nim i razem ustalić pewne zasady. Dziecko, które mogło uczestniczyć w wytworzeniu zasad, znacznie chętniej będzie ich przestrzegać. Jeśli jednak twoja pociecha ma problem z przerwaniem, możesz użyć czwórki. Potem kliknij OK. Funkcja ta działa w taki sposób, że po przekroczeniu czasu dziecku pojawi się taka tablica i jedynie co może zrobić, to dać tryb uśpienia albo wpisać kod rodzicielski. Nie może ono kontynuować w żaden sposób gry. No i oczywiście może jeszcze wyłączyć konsolę. No i teraz taki mały apel. Jeśli istnieje taka możliwość, pozwólcie mu dokończyć grać. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że gracie w grę wyścigową i już prawie jesteście przy mecie, ale pojawi wam się taka tablica. Tym nie możecie zrobić i macie świadomość, że musicie powtórzyć cały wyścig od nowa. Jest to bardzo wkurzające. A gdyby wam ktoś pozwolił jeszcze zagrać tą jedną, 2 minuty i dokończyć, wtedy spokojnie odeszliście by od konsoli, bo macie wszystko zapisane. Jeśli dziecko was o to prosi, zapytajcie, ile mu to zajmie. Uzgodnijcie, że ma tylko skończyć tą daną rzecz i nie zaczynać nowych. Plus po tym czasie już nie będzie mógł grać. Wejdź w limit czasowy Kliknij dany dzień tygodnia i dodaj więcej czasu. Jeśli bawiłeś się w danym dniu konfigurację czasu, to limit czasowy może być trochę inny. I zamiast 15 minut dziecko dostanie tylko dwie. Więc najlepiej po prostu dać jakiś większy limit czasowy i po prostu popatrzeć na zegarek i odliczyć odpowiednią ilość czasu. Kiedy minie czas, wejść w dany dzień, kliknąć, że 0 minut może grać, zastosować i tyle. I jeszcze możliwość wyłączenia wszystkich alarmów oraz zatrzymania gry na dany dzień. Kliknij dwójkę, kliknij tutaj i będziesz mieć taką gwiazdkę. Funkcja ta działa do końca dnia, chyba że ją odhaczysz. Oczywiście wszystkie restrykcje w dalszym ciągu działają. Jedynkę masz umówioną w 44 sekundzie, dwójka to biała lista. Jeśli uważasz, że jakaś gra jest odpowiednia dla twojego dziecka, ale na przykład ma PEGI 12, a twoje dziecko ma 8 lat, możesz ją dodać do białej listy i twoje dziecko będzie mogło w nią grać. Jeśli tej gry nie ma na tej liście, włącz ją i powinno się tutaj pojawić. No i tutaj możesz jeszcze zresetować swój pin. W jedynce masz swój aktualny, w dwójce wpisujesz nowy i zatwierdzasz. Klikamy u góry po lewej. Tutaj mam podsumowanie ostatnich kilku dni. W jedynce wyświetli się, z którego ostatniego momentu wziął dane. Jeśli dane nie są wczytywane, to albo na konsoli lub komórce nie ma internetu, lub na konsoli jest włączony tryb samolotowy, ale to potem omówię. Na ekranie zawsze wyświetla Wam się gra, w której dzisiaj dziecko najwięcej spędziło czasu. Jeśli klikniecie okładkę, na przykład tutaj Super Mario, to przeniesie Was na anglojęzyczną stronę z opisem tej gry. Jednak jeśli nie umiecie po angielsku, to warto wpisać do przeglądarki tytuł gry i recenzję i przeczytać o niej. Lub poszukać jakiegoś nagrania z tej gry. Ok, klikamy 10 minut. W jedynce możemy przeskakiwać pomiędzy dniami. W trójce widzimy, ile czasu spędziło w menu oraz w ustawieniach. Kliknij teraz dwójkę i tutaj widzisz, ile dziecko konkretnie spędziło w danej produkcji. Przesuwaj palcem prawo i w lewo. A tutaj możesz zobaczyć podsumowanie poprzednich miesięcy, ile dziecko w co grało. W jedynce widzisz, jaki switch jest podłączony i możesz dodać kolejne. Jeśli chciałbyś odłączyć aplikację od tego switcha, kliknij tutaj. W dwójce możesz zmienić nazwę, w jedynce odłączasz. Jeśli jednak to zrobisz, będziesz musiał znowu przejść przez konfigurację, a historia grania, ile twoje dziecko czasu spędziło na graniu, zostanie wymazana. W podsumowaniu zawsze będziesz mieć na czerwono, ile czasu dziecko przekroczyło limit czasowy, czyli tutaj grało 15 minut za długo. Zostaniesz również poinformowany, jeżeli został wprowadzony nieprawidłowy PIN rodzicielski. Kliknij teraz jedynkę. W jedynce możesz wejść na swoje konto Nintendo, w dwójce możesz dodać kolejną konsolę, w trójce możesz wyłączyć powiadomienia, w czwórce możesz zabezpieczyć aplikację, w piątce możesz wylogować się z aplikacji, nie powoduje to utraty ustawień. Tutaj również możesz napisać do wsparcia technicznego Nintendo, ale w języku angielskim i przeczytać inne różne umowy. Wejdź jeszcze na konsolę tutaj. W jedynce, jeśli istniałaby taka potrzeba, to możesz pobrać najnowsze ustawienia, które ustawiłeś, ale przeważnie robi się to automatycznie. Dwójka może odpiąć aplikację rodzicielską ze Switcha. I teraz trzy ważne informacje. Do konsoli dołączone są takie plastiki ze sznurkiem, które umożliwiają zapięcie sobie ich na rękę. I to jest najczęstszy błąd, który powoduje trwały uszczerbek na kontrolerach. Zakładamy plusy do plusów, a minusy do minusów. Chociaż logika mówiłaby inaczej. Co się stanie, jeżeli nie będziemy uważni? Zniszczy się jedno ze zabezpieczeń i jak dziecko pociągnie do góry, to w dłoniach zostaną mu kontrolery, a ekran poleci na podłogę. Dlatego też trzeba przypilnować i poinformować dzieci, w jaki sposób dokładnie to zakładać. Bardzo również istotne jest, jak się zdejmuje kontrolery, by zawsze mocno przyciskać ten guzik i dopiero pociągnąć. Znajduje się on z tyłu. Jeśli nie będziemy tego robić, to opisałam skutki. Druga uwaga to kable. Jeśli popsują Wam się, kupcie jakieś używane z Nintendo Switch. Wynika to z tego, że jest tam inne natężenie prądu niż w zwykłych kablach, więc przy dłuższym użytkowaniu zwykłego kabla konsola zwyczajnie się popsuje. Trzecia uwaga to wkładanie ekranu do doku, żeby uruchomić grę na telewizorze. Bardzo wtedy łatwo o porysowanie szyby. Wiedziałam, że niektórzy ludzie kupują specjalne szybki ochronne na Nintendo, a niektórzy przewieszają sobie szmatkę na stacji dokującej. No i czwarta uwaga praktyczna. Jeśli dłużej przytrzymasz ten przycisk, to pojawi się coś takiego. Warto ustawić sobie tryb samolotowy oraz jak najmniejszą jasność ekranu. Tym samym dziecko będzie mogło grać dłużej na jedno załadowanie baterii oraz zwiększy się żywotność baterii, czyli wolniej ją szlag trafi. W jedynce mamy tryb uśpienia, w dwójce automatycznie dostosuje jasność ekranu, jeśli jest na on, trójka jasność ekranu, czwórka głośność. W piątce uruchamiamy tryb samolotowy na on. Jeżeli jest taka ikonka samolotu, to się udało. Jeśli jednak masz aplikację mobilną, to musisz zrobić jeszcze jedną rzecz. Kliknij tutaj, na lewym pasku szukasz tego i robisz, żeby było na on 1, 2, 3. Jedynka powoduje tryb samolotowy, dwójka powoduje, że dziecko może grać na telewizorze i mieć kontrolę w dłoni, trójka powoduje, że łączy się z aplikacją rodzicielską, a czwórka, jeśli posiadasz figurki lub karty dedykowane do Nintendo Switch, a dzieci z nich bardzo często korzystają, to musisz zrobić na on. Jeżeli nie korzystają, to na off. I to by było na tyle. Jeżeli jesteś rodzicem, polecam Ci te dwie pozycje, zarówno w formie e-booków, audiobooków czy materialnej. Jeśli masz jakieś pytanie, napisz w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć.